Witam serdecznie w drugi dzień świąt wielkanocnych, a więc mamy dzisiaj śmigus-dyngus. Edziu się już tutaj nie może doczekać. No i zaraz zrobimy mu śmigusa dyngusa. Edziu. Kurom też możemy trochę zrobić. Ale kury to mniej chętne. Perełka najmniej chętna schowała się w chałupie. Edziowi to to się nigdy nie znudzi. Dobra, Edziu, starczy, bo mi się tutaj błota narobi. A tu błoto niepotrzebne i tak jutro od samego rana ma być ulewa, że hej, ale tylko do południa, po południu ma już być elegancko. Znaczy elegancko, zimno, pochmurno, ale ma przestać padać. No i taki jest plan, bo dzisiaj niebawem jadę po gości. Mam taki plan, nic im nie mówiłem, że pojadę po nich Lublinem, niech się przejadą porządną polską motoryzacją. Zaraz tylko tam rzeczy z fotela powyjmuję, żeby było miejsce, gdzie usiąść akurat na trzy osoby rejestrowany, to w trzy osoby się zabierzemy. Na jutro jest plan akcja gnój. Tylko jak będzie lało rano, to on potem ciężki będzie. Nie wiem, z sąsiadem już rozmawiałem, mówił, że podjedzie, podstawi przyczepkę, to by było łatwo to zabrać. Ale jak nawet tutaj nam by się nie udało, to skórnika chciałbym wybrać do zera, takie wiecie, wiosenne porządki po zimie, bo w zimie wiadomo, mniej się wybierało, więcej dościelało, to to wszystko wziąć i wywieźć het na pole i na podwórku byłby większy porządek. Lecę po kluczyki od Lublina, bo tak sobie pomyślałem, już parę dni nie jeździł. Zobaczymy, czy ten akumulator trzyma, czy trzeba go podładować. Perełka ostatnio cały czas tutaj siedzi, na korytarzu, zaraz przy drzwiach. Chyba tu się gdzieś jakaś mysza kręci, bo czatuje i czatuje. Jak ona tak godzinami się wpatruje w jedno miejsce, to coś tam musiało zaskrobotać. No pewnie pojadę po gości, to będzie leżała na środku pokoju albo w bucie, bo perełka bardzo lubi myszy do butów chować. Także już się nauczyłem często, że najpierw sprawdzam buty, dopiero zakładam. No to sprawdzamy, czy ma prąd. Coś tam ma, parę dni stoi, ale ostatnio nim sporo jeździłem, to myślę, że nie będzie źle. Świece już się chwilę podgrzały, no to patrzymy. Ale on pięknie odpala. Luks. Prawie jak motor. No to dobra, już wiemy, czym jedziemy po gości na stację P K P. Tylko jeszcze zobaczymy, którą, bo jak zdążą na ten pociąg, co jest szybciej, to będę miał tylko jakieś czternaście kilometrów, a jak nie zdążą na przesiadkę, to dalej pojadą pośpiechem i będę miał ponad trzydzieści. To wtedy może już Skodą. No zobaczymy. A może i też Lublinem. Niech trochę pojeżdżą. Ostatnio coś oglądałem, jakiś program o Lublinie.
To tam pan jakiś, co się zna, mówił, że to jest najbardziej udana polska konstrukcja, najlepszy polski samochód. No nie wiem, ja to miałem i kilka maluchów, i Poloneza. To mi się dobrze jeździło zawsze tymi polskimi samochodami. Może nie są jakieś super wytrzymałe, ale no maluchami to miałem chyba ze cztery. Aż bym sobie kupił jeszcze malucha, powiem wam, to takie moje marzenie, ale jak patrzę na te ceny maluchów, to są ogromne i nie zapowiada się na to, żeby były tańsze. No w maluchu taki plus, że ja mam dwie lewe ręce, guzik się znam, a sam tam połowę rzeczy nareperowałem. Prosta konstrukcja i przyjemnie się tym jeździ. Może się kiedyś uda kupić jakiegoś maluszka. Edź, już jesteś cały mokry, wystarczy już chlapania na dzisiaj, daj spokój. Już starczy. A co tam kaczki u was słychać? Wszystko w porządku? No chyba tak. Noce spędzają bez problemu, ta duża lampa to daje radę, nawet jak jest chłodna noc, to tutaj mają spokojnie te szesnaście stopni bez żadnego problemu. Co prawda zapowiadają chyba za trzy dni, że ma być nawet minus dwa w nocy. No ale na szczęście mam tutaj tą, ten termometr, tak jakby im za bardzo tu spadało, to zawsze je mogę zabrać do chałupy czy coś. No w dzień mają bardzo ciepło, a w nocy mają tak w miarę, bo jest ta lampka, chowają się luks. Tylko się nauczyły, jak im tu zaglądam i nagrywam, to się tam w kąt chowają. Nie chcą pozować ostatnio do kamery. Poczytałem wasze komentarze a propos żywopłotu tutaj. Bardzo dużo tam propozycji. Piszecie, co u was się sprawdza. Bardzo za wszystkie dziękuję. Ale wiecie, jaki jest kłopot? Prawie każdą roślinkę, jaką sprawdzam, tam ligustr, nie ligustr, różne tam pisaliście, to to wszystko jest toksyczne albo trujące. Nawet znalazłem w jakichś tam opracowaniach, żeby uważać na zwierzęta domowe, nie dopuszczać do tego. No to lepiej by było coś takiego, co wiecie, co zwierzęta nawet mogą jeść te owoce czy liście, nic im się nie stanie. Ktoś pisał, że mirabelki można tak wzdłuż tutaj posadzić i że to się sprawdza. I że to i ptaki, i reszta zwierzaków by mogła jeść. No jak ktoś ma jakąś propozycję, i to nawet dobrze by było, bo tutaj to pewnie nic bym nie zbierał takiego, żeby gęsi sobie kaczki to mogły poskubać. Pewnie na dole będzie oskubane, no ale nie chcę tu grodzić, tu dziesięciu płotów nie będę robił. Taki wiecie, coś może owocowego, co można by tak przycinać i by się rozrosło. No jeszcze muszę poszukać na internecie. I trzeba pamiętać, że tu jest łop, jach to. Jakaś wymagająca roślinka to tutaj nie urośnie, tu nawet bluszcz mi cały wysechł. Chociaż w zeszłym roku tam po drugiej stronie, gdzie kury są, to chmiel ładnie porósł po tych, po płotach. I to taki dziki, nie wiem, on sam się tutaj wysiał, nie wiadomo skąd. I ładnie, bardzo szybko opanował ten płot. Ale też takie pnące, to niektórzy mówią, że to szybko się ogrodzenie niszczy, rdzewieje, no. Trzeba się zastanowić nad tym żywopłotem. Ale dobrze by było już wsadzić tak o, na wiosnę, to do zimy by trochę się ukorzenił, rozrósł, by było dobrze.
Z rana to tutaj koncerty są, bo każda, która zniesie jajko, to krzyczy w niebogłosy, o. I malutka krzyczy, czarna krzyczy, wszystkie i po dwie w gniazdach siedzą. Tak się teraz niosą na wiosnę elegancko. A ten łobuz to już coraz bardziej sobie grabi. Dzisiaj rano porządzałem, ciepło było, w krótkich spodenkach sobie wyszedłem. Jak mi na nogę skoczył, to mnie do krwi udrapał dziad jeden, no. Aż szczypało, szczypało, musiałem sobie popryskać tą wodą utlenioną, jeszcze jakieś zakażenie by mi się wdało. On grzebie tu w tej ziemi, we wszystkim, w kurzaku. Dziadzie jeden, jeszcze raz taki numer i pójdziesz do gara, bo ja już tracę do ciebie cierpliwość. A ta kurka znowu tutaj usiadła, no. Jak ty będziesz tak siadać i schodzić, to z tych jajek nic nie będzie. Na szczęście nie masz ich tam jakoś bardzo dużo, no ale jak już w końcu siadasz, to już siądź. Chociaż jutro tu ma być wysprzątanie całego kurnika, to najwyżej się ciebie gdzieś przeniesie, no. Bo tu też trzeba będzie wszystko wybrać do zera, już tutaj jest brudno, ale ostatnie parę dni to nie sprzątałem, bo wiedziałem, że właśnie teraz będzie wybieranie do zera wszystkiego, no to bez sensu było takie na sztukę robienie. Jak się uda, to się jeszcze wapnem tutaj przemaluje. Tylko nie wiem, czy jutro zdążymy, szczególnie, że pół dnia ma lać deszcz, no ale plany są ambitne, zobaczymy jak z realizacją, ale to się dowiecie w jutrzejszym gniocie. I to wszystko w dzisiejszym gniocie. Dzisiaj gniot króciutki, no ale są święta. Ja też chcę pomontować ten odcinek, no jeszcze za dnia, żeby wieczorem mieć spokój, jak już przyjadą do mnie goście, jak ich przywiozę. No i trzeba gościnę przyszykować, wiecie, zamrażarki, niektóre rzeczy powyciągać, żeby do wieczora się rozmroziły jakieś moje wędzonki, inne znowu trzeba włożyć do zamrażarki, żeby się zmroziły. No i taki plan na dzisiaj, także roboty przede mną jeszcze trochę jest, mimo że to święta, a ja już więcej czasu wam nie zabieram. Do zobaczenia jutro o siódmej rano. Jutro poważna akcja, akcja gnój. Mam nadzieję, że się uda. Najważniejsze, żeby kurnik wysprzątać do czysta, jakby się udało jeszcze trochę tą myjką, tylko że kurczę, ma być zimno, ma być mokro, to by potem mogła tam wilgoć być, by mi to nie wyschło ładnie. Także aby wszystko, wszystko wyczyścić i ewentualnie tam lekko się, lekko się pościeli słomą. Nie za dużo, tak żeby jak pogoda się poprawi, można było łatwo wszystko wygarnąć i wtedy wymyć i pomalować. No takie są plany na razie. Kolejny plan na gości. Już im tu planuję robotę, a robotę, no ale sami się deklarują, że po to przyjeżdżają i chcą jak najwięcej robić, także chciałbym, żeby mi pomogli tutaj wygrabić wszystko elegancko, śmieci wyzbierać, to może potem tą glebogryzarką by się wjechało. No teraz jest za dużo kamieni, jest trochę dużych kamieni, takich bardzo, trzeba by to wykopać szpadlem, no. Roboty, a roboty, może się jeszcze pomyśli nad tamtym gołębnikiem, bo samemu jego nie zrobię, znaczy ten kurnik gołębnik, który tutaj stoi, żeby go wyżej gdzieś postawić.
I kolejna ważna rzecz to klatka dla królików. Będzie ten kolega, który ma duże zdolności takie techniczno-plastyczne, by mi pomógł, to już by powinno być elegancko, ale to też cały dzień na pewno na tym zejdzie i to jak będzie cały towar, cały sprzęt, deski, nie deski, no bo z tych obladrów nie zrobię znowu klatki dla królików, bo będą szpary, no trzeba by parę desek chociaż dokupić. Te obladry tam może gdzieś się przydadzą na boki czy coś. No to się jeszcze pomyśli. Część podłogi chciałbym zrobić z siatki, żeby tam się załatwiały, to zawsze też będzie czyściej. Widziałem, takie klatki robią, że całe są z siatki i podłoga wyjmowana, jak w odchowalniku, który kiedyś miałem. No to też jest opcja, ale się boję, że w zimę będzie im tam za bardzo zawiewało. Takie dwie części bym zrobił, jedna by miała siatkę, a druga deski. I tą, gdzie deski, trochę oddzielił, żeby w zimę tam było cieplej. Jakieś mniejsze wejście tam zrobił. A tu gdzie siatka i by były i drzwiczki z siatki. No i żeby całe były otwierane, obydwa boki, bo wtedy dużo łatwiej się sprząta. No. Zobaczymy, trzeba to wszystko ładnie rozrysować. Jak ja rozrysuję, jak ten o, odchowalnik dla kaczek, to wyszedł jako tako. No. Jak wyjdzie jako tako i klatka dla królików, to będzie dobrze. Za może dwa trzy dni by się zaczęło to robić i może by się zrobiło. Dobra, nie przedłużam. Do zobaczenia jutro o siódmej rano. Ja lecę wszystko szykować i składać tego gniota. Na razie, cześć!